Okej, najgorsze postacie moim zdaniem z każdej rzadkości. Dobra, najpierw leci rzadki. Więc z tych gagatków chyba najmniej lubię Barleya. Nie jest może moim najgorszym zadymiarzem w całej gierce, ale właśnie jego postanowiłem dać na ostatnie miejsce. Dobra, lecimy teraz do bardzo rzadkich. I tutaj chyba bym wybrał Karla albo Tika. Ale chyba zdecyduję się na Tika, ponieważ no, na niektórych trybach, w sensie, no, jak są mapki z wieloma ściankami, no to nawet spoko jeszcze, nie? Ale jak już jest taka wolna mapka, no to ciężko. Jeżeli chodzi o rzadkość epicką, to chyba jest Hank. No dobra, przechodzimy do rzadkości mitycznej i tutaj bym chyba wybrał Janet. Albo w sumie Clancy. Dobra, więc wybieram Clancy jednak. No i legendy mam tylko cztery, ale wybrałbym Draco. Moim zdaniem Draco, aby ten zasługiwał na miano legendarne, to by jego normalny atak musiał być taki jak jego ult. Obserwuj, subskrybuj, zalajkuj i nara.